Biblia na każdy dzień. Kolejny dzień rozmawiamy o Ewangelii według świętego Jana, dziesiąty rozdział. Dzisiaj chciałbym przeczytać wersety od dwudziestego pierwszego do dwudziestego szóstego. Zacznę czytać. Wers dwudziesty drugi. A obchodzono w Jerozolimie święto poświęcenia świątyni i była zima. I Jezus przechadzał się po świątyni w portyku Salomona. Żydzi więc obstąpili go i powiedzieli do niego: jak długo będziesz trzymał nas w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam to otwarcie. Jezus odpowiedział im: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Dzieła, które ja czynię w imieniu Ojca mojego, one świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo jak wam powiedziałem, nie jesteście z moich owiec. Od razu na początku widzimy ciekawą informację. Często w Ewangeliach Jana jest, występuje taka informacja, kiedy się coś dzieje. Szczególnie jeżeli dotyczy to świąt żydowskich. W siódmym rozdziale i w ósmym widzimy święto, tu widzimy kolejne święto. Święto poświęcenia świątyni. To święto, które powstało w drugim wieku przed narodzeniem Chrystusa. Do dzisiaj ono funkcjonuje i to święto nazywa się Hanuka. To bardzo ciekawe, że podczas tych świąt, kiedy Pan Jezus udawał się do Jerozolimy, następuje wiele trudnych dyskusji z Żydami, a jednocześnie dla nas, czytelników, czytamy o niesamowitych dziełach i słowach Jezusa Chrystusa. Szczególnie wtedy bardzo mocno Pan Jezus objawia swoje bóstwo. Widzimy tutaj, że Żydzi obstąpili go. Oczywiście zapewne chodzi o starszyznę żydowską, nie o jakichś przypadkowych Żydów, i zadają mu pytanie, czy ty jesteś Mesjaszem? Pan Jezus odpowiada coś, co czasem nam ucieka, szczególnie ludziom, którzy próbują udowodnić, że Jezus Chrystus nie jest Synem Bożym. Gdzieś to ucieka, a Pan Jezus odpowiedzia, odpowiedział: powiedziałem wam już, a nie wierzycie. I zaraz dodaje, dzieła, które ja czynię w imieniu Ojca mojego, one o mnie świadczą. Przerabialiśmy te długie dyskusje Pana Jezusa z Żydami z ósmego, dziewiątego rozdziału, kiedy Pan Jezus mówi: świadczą o mnie nie tylko moje słowa, ale moje dzieła, mój Ojciec świadczy o mnie, Duch świadczy o mnie. Wiemy i rozmawialiśmy też już o tym, że Żydzi jakby nie chcieli przyjąć świadectwa czy słów jakiejś osoby, dopóki nie było świadków jakiegoś wydarzenia. Dlatego Pan Jezus tu mówi, nie musicie bazować tylko na moich słowach, ale dzieła, które czynię, świadczą o tym, że jestem Bogiem. To są bardzo ważne słowa. Widzimy tak wiele dzieł opisanych w Ewangelii, a Jan, apostoł, pisze, że to jest bardzo mała część z nich, bo gdyby chciano wszystkie spisać, nie starczyłoby ksiąg na tym świecie. Widzimy niesamowite dzieła, których nikt nigdy nie mógł dokonywać i do dzisiaj nikt nie może dokonać. Widzimy wskrzeszenia umarłych, nawet umarłych już od czterech dni. Widzimy, że Pan Jezus przywraca wzrok niewidomym od urodzenia, że powoduje, że chorzy zaczynają chodzić, że krwotoki są powstrzymywane, masę różnych cudów. Demony uciekają na widok Jego, krzycząc. Pomimo tego faryzeusze nie uwierzyli. Dzisiaj czasami spotykamy się z takim dylematem czy z takimi słowami. Niektórzy mówią, gdyby dzisiaj chrześcijanie czynili takie wielkie znaki. Niektórzy chrześcijanie próbują nawet czynić takie znaki. Niestety często są to sztuczki czy kłamstwa i na to należy być bardzo ostrożnym, bo Bóg może czynić te same cuda. Natomiast wtedy, wtedy, kiedy Jezus Chrystus chodził po ziemi, On, Bóg wcielony, czynił te cuda. Dzisiaj niektórzy mówią, gdyby chrześcijanie czynili takie cuda, ludzie by nawracali się, zaczynali im wierzyć. Ale skoro w czasach Pana Jezusa, gdy On chodził po ziemi, pomimo tych niezwykłych znaków ludzie nie wierzyli w Jego boskość, czy dzisiaj by uwierzyli? Śmiem wątpić. Wers dwudziesty szósty wydaje się ponownie bardzo ważny. Pan Jezus mówił, ale wy nie wierzycie, bo jak wam powiedziałem, nie jesteście z moich owiec. I są ludzie, chrześcijanie, którym może ten wers sprawiać wiele problemów, jak go zrozumieć. Ja myślę, że powinniśmy go rozumieć tak, jak jest zapisany. W dziesiątym rozdziale od samego początku, odkąd go omawiamy, widzimy, Pan Jezus mówi dość wyraźnie, nie wszyscy ludzie są dziećmi Boga. To widzimy już od pierwszego rozdziału Ewangelii Jana. Nie wszyscy ludzie są moimi owcami. Nie wszyscy ludzie są w mojej owczarni.
Jest to dla nas wielka tajemnica, że Bóg zbawia kogo chce i jak chce. Na pewno zbawienie nie przychodzi z automatu, z urodzenia czy z obrzezania, jak myśleli Żydzi. Na pewno zbawienie nie przychodzi z automatu, z obrzędu chrztu jako dziecka, pochlapania dziecka wodą, jak myśli Kościół rzymskokatolicki, jak naucza. Zbawienie jest darem od Boga. Zbawienie z łaski przez wiarę, czyli łaska Boża dotyka człowieka, który jest martwy w swoich grzechach. List do Efezjan pisze o tym bardzo wyraźnie. Zachęcam, jeżeli nie znasz, weź, otwórz, przeczytaj, może nawet kilka razy. Bóg lituje się nad nami i wyciąga nas ze śmierci grzechu w momencie, kiedy my jesteśmy grzesznikami. Niesamowita to łaska, to łaska, czyli to jest coś, co otrzymujemy za darmo. I ta łaska powinna wzbudzać w nas niesamowitą wdzięczność, że Bóg zbawia lud swój. Zbawia, czyli uwalnia od grzechów tutaj już na ziemi, w konsekwencji uwalnia też od kary piekła wiekuistego. Jest taka króciutka broszurka, którą przetłumaczyliśmy na ten właśnie temat. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, napiszcie maila. Możemy udostępnić P D F albo wręcz wysłać drukowane wersje. Chociaż tych drukowanych wersji jest mniejsza ilość, ale P D F-em możemy się podzielić. Bóg zbawia kogo chce i jak chce. Bóg zbawia ze śmierci do życia. To nie jest jakiś pusty obrzęd, ale jest to zmiana serca. Jeżeli nazywasz siebie chrześcijaninem, chrześcijanką, to podstawowe pytanie, czy wiesz, czy widzisz taki moment w swoim życiu zmiany serca, zmiany natury, tego, że kiedyś łatwo ci się grzeszyło, ale w pewnym momencie wręcz nie jesteś w stanie grzeszyć. Każdy grzech sprawia ból. Czy widzisz taki moment w swoim sercu, w swoim życiu? Nie w swoim sercu. Jeżeli go nie widzisz, być może nie jesteś osobą zbawioną. Wtedy wołaj do Boga: Panie, zbaw mnie. Panie, zbaw mnie. Pan Jezus, gdy rozmawiał z Nikodemem, Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, mówi do niego bardzo mocne słowa. Jeżeli nie narodzisz się na nowo, nie odziedziczysz Królestwa Bożego. Innymi słowy, jeżeli Bóg nie zrodzi cię z góry, tamto słowo narodzić na nowo i zrodzić z góry jest tym samym słowem w Grece. Jeżeli Bóg nie zrodzi cię z góry, pójdziesz do piekła.
I Chrystus wzywa ludzi: nawracajcie się, odwróćcie się od swoich grzechów. Jeżeli tkwisz w jakichś grzechach, może one ci sprawiają przyjemność, a może ich już nienawidzisz, ale pamiętaj o tym wezwaniu Bożym. Odwróć się od wszystkich grzechów. Mało tego, to, to wezwanie jest o wiele głębsze. Nawrócenie się to jest zmiana kierunku, w jakim podążamy. To jest odwrócenie się od danego kierunku o sto osiemdziesiąt stopni. Odwrócenie się od wszystkich rzeczy, które są dla nas cenniejsze od Boga. To mogą być bardzo subtelne rzeczy. Jeżeli pozbywasz się ogromnych grzechów, dochodzisz głębiej, dochodzisz głębiej, tą subtelną rzeczą może być choćby twoja praca, choćby twoja rodzina, choćby twoje dzieci. Pan Jezus mówił wyraźnie, jeżeli ktoś kocha bardziej niż mnie ojca lub matkę, syna lub córkę, nawet żonę, nie jest mnie godzien. Czyli taka osoba, kiedy umrze, pójdzie do piekła. Spotykam ludzi, którzy kwestionują takie rozumienie, ale zalecam, zachęcam, bądź bardzo ostrożny, jeżeli chcesz to podważyć. Te słowa wypowiedział Jezus Chrystus. Wiemy, że Jezus Chrystus zawsze nie tylko mówił prawdę, ale jest prawdą. Zbadaj samego siebie, zbadaj samą siebie, sprawdź, w jakim miejscu jesteś. Czy, czy zmierzasz do piekła? Czy jest cokolwiek w twoim życiu, to jest dla ciebie ważniejsze niż Bóg, niż Jezus Chrystus? To może być z pozoru bardzo, bardzo dobra rzecz. Zbadaj samego siebie, zbadaj samą siebie. Zachęcam.